Your homies wanna stop us, I know they wanna stop us. Your homies wanna stop us, I know they wanna stop us. See you wanna battle, see you see you wanna throw though. Let's all go, no solo. See you wanna battle, see you see you wanna throw though.
Your homies wanna stop us, I know they wanna stop us.
Let's all go, no solo. See you wanna battle, see you see you wanna throw though. Let's all go, no solo. See you wanna battle, see you see you wanna throw though.
Your homies wanna stop us, I know they wanna stop us.
Let's all go, no solo. See you wanna battle, see you see you wanna throw though.
Dziś małe święto, dziesiąty odcinek programu Tatuaże z duszą. A skoro święto, to musi być wyjątkowo. I będzie. Będą wyjątkowe tematy w tatuażu, ciekawi, a niektórzy nawet egzotyczni goście i obok duszy serce, otwarte na problemy innych. To wszystko brzmi trochę zawile. Obiecuję, że w dalszej części naszego programu wszystko się wyjaśni. Zaczynamy od przypomnienia sobie poprzedniego odcinka.
Stone, do you see what I got? I'm not asking for more. I said hand on my grill, I got the platinum and gold. Your homies wanna stop us, I know they wanna stop us. See you wanna battle, see you see you wanna throw though. Let's all go, no solo. See you wanna battle, see you see you wanna throw though.
Your homies wanna stop us, I know they wanna stop us.
Let's all go, no solo. See you wanna battle, see you see you wanna throw though. Let's all go, no solo. See you wanna battle, see you see you wanna throw though.
Your homies wanna stop us, I know they wanna stop us.
Your homies wanna stop us, I know they wanna stop us. Your homies wanna stop us, I know they wanna stop us. See you wanna battle, see you see you wanna throw though. Let's all go, no solo. See you wanna battle, see you see you wanna throw though.
Your homies wanna stop us, I know they wanna stop us.
Let's all go, no solo. See you wanna battle, see you see you wanna throw though. Let's all go, no solo. See you wanna battle, see you see you wanna throw though.
Your homies wanna stop us, I know they wanna stop us.
Let's all go, no solo. See you wanna battle, see you see you wanna throw though.
Wspomniałam o sercu otwartym na ludzkie nieszczęście, gotowym nieść pomoc tym, którzy jej potrzebują. Takie serce mają nasi tatuażyści, którzy bezinteresownie wzięli udział w akcji charytatywnej Siła dla Chmiela. Adresatem akcji jest młody słupszczanin, który uległ nieszczęśliwemu wypadkowi i dziś walczy o powrót do zdrowia. W tę walkę włączyła się jego rodzina, przyjaciele, znajomi i zupełnie obce osoby, które jak mogą pomóc, to po prostu to robią. A o jaką pomoc dokładnie chodzi?
Ewa, dzisiaj się spotykamy przy okazji kolejnej akcji na rzecz twojego syna, Kuby Chmielowca, który uległ nieszczęśliwemu wypadkowi, który jednak tworzy wokół siebie taką wspaniałą aurę. Porusza jego sytuacja, w tej chwili porusza bardzo wielu ludzi i stąd też dzisiaj ta impreza w domówce na rzecz Kuby. Ale powiedz najpierw ym, o samym Kubie. Czym on się zajmował? Dlaczego dzisiaj właśnie to miejsce, domówka?
Dlatego, że Kuba tutaj był bardzo związany z tym lokalem, z tego tytułu, iż prowadził tu różne przeglądy muzyki hip-hopowej, jakieś koncerty dawał tutaj, również były chyba charytatywne na rzecz Dzieci chorych nie tylko. No i większość imprez, jakie prowadził Kuba, to były najczęściej tu w domówce. Były inne lokale również w Słupsku, ale tak, taką ich ulubioną, że tak powiem, miejscem spotkań i miejscem tych przeglądów to była domówka.
Kuba się tutaj udzielał charytatywnie. Dzisiaj na jego rzecz będzie taka akcja charytatywna. Co się tu będzie działo?
Dzisiaj panowie z, ze studia tatuażu będą robić na, na rzecz Kuby charytatywnie tatuaże dla osób chętnych i środki mają być przeznaczone na rehabilitację naszego syna Kuby.
Jeśli on ma takich przyjaciół, którzy się tak bardzo angażują, to on jest niesamowitym człowiekiem. Już mi wcześniej twój syn Sebastian mówił o tym, że on jest bardzo pozytywny i że on tą energią i pozytywnym stosunkiem do życia ładuje ludzi, którzy go w szpitalu odwiedzają.
Tak, Kuba nam daje siłę do walki. Kuba nas buduje, stara nam się pokazać, że jest bardzo silny, nie załamuje się, nie walczy, że tak powiem. Walczy strasznie o to, żeby stanąć na nogi jak najprędzej. Nas motywuje również do tego, żebyśmy działali, przez to, że jest taki pozytywny, tak? Ciągle się śmieje, ciągle się uśmiecha, ciągle nam mówi, że będzie dobrze. Wszystkich znajomych, którzy przychodzą, również tym zaraża, że będzie dobrze, że będzie dobrze, że mamy się nie załamywać. Daje to wszystkim nam siłę, tak? Do tego, żebyśmy dalej walczyli, dalej próbowali i nie załamywali rąk nad nieszczęściem, jakie się przydarzyło Kubie i naszej rodzinie. No i wielu jego znajomym, bo to na pewno jest dla wszystkich jakieś przeżycie takie traumatyczne, jakie go spotkało.
Jak ty sobie radzisz jako matka z czymś takim?
No jest bardzo trudno. Jest bardzo trudno. Są chwile bardzo y, dużego załamania, ale wiemy, że nie możemy się załamać z mężem, więc pchamy do przodu ten wózek.
Miałam nic takiego nie mówić, żeby ci się łza wokół nie pokazała. Nie da się. Sytuacja jest ciężka, ale jest ogromna nadzieja. Jest ogromna nadzieja, że będzie dobrze.
Mamy nadzieję taką, dlatego też walczymy. Próbujemy wszelkich środków, aby postawić Kubę na nogi.
Kiedy do Leszka Studzińskiego dotarła ta informacja, postanowił działać.
Chciałabym w imieniu Jakuba i naszym rodziców Jakuba podziękować panom za swój czas, jaki poświęcacie dla naszego syna dzisiaj, dzisiejszego wieczora i za serce, jakie oddajecie nam i naszemu synowi na rehabilitację. Takie skromne podziękowania, tylko tyle, na ile możemy sobie pozwolić, to od naszej rodziny, od Jakuba, a jak Jakub wstanie już na nogi, będzie dziękował panom obydwum.
Bardzo dziękujemy.
Dziękuję serdecznie, naprawdę bardzo mocno dziękuję.
Cieszymy się, że możemy pomóc i coś zrobić dla Kuby.
Dziękujemy serdecznie, dziękujemy.
A co będziecie robić, powiedzcie dokładnie.
Takie młodzieżowe wzorki trochę będą, takie właśnie w stylu młodzieżowym, czyli ja taką kreskówkę robię, Dawid robi coś związane z muzyką, czyli
Tak, tak, robimy tatuaż, <laughs> tatuaże dzisiaj w stylu new schoolowym, kolorowym. Myślę, że ja się wyrobię w ciągu półtora godziny. Jeżeli znajdą się chętni, to być może jeszcze wytatuujemy kogoś z publiczności.
ja się nie wyrobię, będę robił około trzech czterech godzin. <laughs> Dziękuję.
Największa praca. Ania, powiedz, jak wy się tu w ogóle zorganizowaliście wszyscy?
Y, No jakoś daliśmy radę wspólnymi siłami. Y, Ja chciałam jeszcze tutaj napomknąć, że również y, zaraz y, niedługo będzie organizowana licytacja, również dla Chmiela. Y, Koszulki będą y, licytowane, tak. Rysunek specjalny był dla Jakuba zrobiony przez chłopaków tutaj również.
No.
Projektu własnego, także nigdzie nie jest to żaden plagiat.
Tak, projektu własnego. Y, No na pomysł wpadliśmy w sumie razem, też Dave się do tego przyczynił, my się podpisaliśmy pod tym, później i Łukasz, Wektra, Małgosia również przecież.
Mhm.
Także e, wspólnymi siłami no, tworzymy jakiś tam e, dobry uczynek dla chłopaka.
Będziemy działać dalej, będziemy działać dalej w tym kierunku, jak będzie jeszcze jakaś potrzeba, to oczywiście coś,
Tak, tak. Myślimy, że
Pomożemy.
coś pomożemy.
nie jest, nie jest to prawdopodobnie nie jest to ostatnia impreza, którą zorganizujemy dla Kuby.
No.
Myślę, że będziemy robili na pewno powtórkę jeszcze.
To dziękujemy Wam bardzo serdecznie i będziemy się przyglądać tym tatuażom, które powstaną dzisiaj.
Tak jest.
Dobra.
Dzięki.
Ja chciałabym jeszcze raz w imieniu naszego syna i naszej rodziny całej za pomoc.
Nie, no żaden problem. No jeżeli trzeba pomóc, no to trzeba działać. No kurczę, no ja kiedyś też potrzebowałem pomocy, też chorowałem dużo, no i no, nie ma co kurczę się zastanawiać, tylko działać, nie?
Trzeba działać.
No, dlatego żaden problem. No.
To ile tych koszulek powstało?
Znaczy łącznie tutaj dajemy sześć koszulek. Mam nadzieję, że, że, że zostaną fajnie wylicytowane, tak, żeby pieniążki poszły na, na, dla, dla Kuby. No i ile? No sześć koszulek. Ja mam dla sie-, na siebie, tak, żeby też ludzie widzieli. Tutaj, o, Dawid ma swoją, Leszek będzie miał swoją, więc łącznie jest na razie dziewięć koszulek, tak?
Ale jedna idzie do Kuby.
No tak, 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 no będzie przekazano, oczywiście, nie?
A reszta na licytację.
No. Gdybyśmy wiedzieli, jaki jest rozmiar, no to byśmy zrobili pod rozmiar, nie? Aha.
Ale na razie jest wątły.
Na razie, tak.
Ale on w siłę rośnie dzięki między innymi tym koszulkom przecież, nie?
Mamy nadzieję. Super.
Dziękuję Państwu bardzo jeszcze raz.
Let's all go, no solo. See you wanna battle, see you see you wanna throw though. Let's all go, no solo. See you wanna battle, see you see you wanna throw though. Let's all go, no solo. See you wanna battle, see you see you wanna throw though. Let's all go, no solo. See you wanna battle, see you see you wanna throw though. Your homeboys wanna stop us, I know they wanna stop us. See us at the top, there's no way they can drop us. Any rhyme that I spit, I know I'll make you lean. From the beat to the flow to the one that had a dream. Your homies wanna stop us, I know they wanna stop us. See us at the top, there's no way you can drop us. Luxury cars, I'm at the top of my game. I'ma drop it so quick, so remember my name. Roll up real soon, can't you see I'm gonna make it? eight oh one's the code, and I'm coming from that lake set. Looking for the bill, so I gotta go get 'em. Always in the grind, still making that cheddar. My Burberry flows, gotta show how this goes. Got the two-way pop and straight canary stones. Do you see what I got? I'm not asking for more. I said hand on my grill, I got the platinum and gold. Your homeboys wanna stop us, I know they wanna stop us. See you wanna battle, see you see you wanna throw though. Let's all go, no solo. See you wanna battle, see you see you wanna throw though. Your homies wanna stop us, I know they wanna stop us. See you wanna battle, see you see you wanna throw though. Let's all go, no solo. See you wanna battle, see you see you wanna throw though. Your homies wanna stop us, I know they wanna stop us.
Your homeboys wanna stop us, I know they wanna stop us. Your homeboys wanna stop us, I know they wanna stop us. See you wanna battle, see you see you wanna throw though. Let's all go, no solo. See you wanna battle, see you see you wanna throw though. Your homeboys wanna stop us, I know they wanna stop us. See you wanna battle, see you see you wanna throw though. Let's all go, no solo. See you wanna battle, see you see you wanna throw though.
Your homeboys wanna stop us, I know they wanna stop us.
Let's all go, no solo. See you wanna battle, see you see you wanna throw though.
Dave, powiesz parę słów? Co wykonujesz u naszej Natalki?
E, tak, robimy tatuaż w new schoolowym stylu, kolorowy. Przepraszam.
I?
Natalka troszkę tu cierpi, ale miejsce, miejsce jest dość nieprzyjemne.
Mot- motyw?
Motyw chcieliśmy połączyć, znaczy generalnie chcieliśmy jakiś motyw związany z muzyką.
Mhm.
No i zdecydowaliśmy się na takie słuchaweczki. Ale żeby nie, żeby nie były takie suche, zrobiliśmy je w takim new schoolowym stylu ze skrzydełkami. No a efektu końcowego na razie nie zdradzimy. Będzie można zobaczyć na końcu.
Efekt końcowy, efekt końcowy pokażemy później. Natalia pięknie znosi wszystko, zresztą ona też stara weteranka, nie, nie jej pierwszy tatuaż w końcu. Może.
Let's all go, no solo. See you wanna battle, see you see you wanna throw though. Let's all go, no solo. See you wanna battle, see you see you wanna throw though. Let's all go, no solo. See you wanna battle, see you see you wanna throw though. Let's all go, no solo. See you wanna battle, see you see you wanna throw though.
Your homeboys wanna stop us, I know they wanna stop us. Seen us at the top, there's no way they can drop.
Chcielibyśmy e, zrobić licytację koszulek dla Chmiela, także prosimy o udział w
Zlicytujemy koszulki, tak?
Na zewnątrz tam powiedz.
tym.
No już z zewnątrz.
Ci na zewnątrz do środka!
Roll up real soon, can't you see I'm gonna make it? eight oh one's the code and I'm coming from that lake set. Looking for the bill, so I gotta go get 'em. Always in the grind, still making that cheddar. My Burberry flows, gotta show how this goes. Got the two-way pop and straight canary stones. Do you see what I got? I'm not asking for more. I said hand on my grill, I got the platinum and gold.
Your homeboys wanna stop us, I know they wanna stop us.
See you wanna battle, see you see you wanna throw though. Let's all go, no solo. See you wanna battle, see you see you wanna throw though.
Your homeboys wanna stop us, I know they wanna stop us.
See you wanna battle, see you see you wanna throw though. Let's all go, no solo. See you wanna battle, see you see you wanna throw though.
Your homeboys wanna stop us, I know they wanna stop us.
Your homeboys wanna stop us, I know they wanna stop us.
Your homeboys wanna stop us, I know they wanna stop us. See you wanna battle, see you see you wanna throw though. Let's all go, no solo. See you wanna battle, see you see you wanna throw though.
Your homeboys wanna stop us, I know they wanna stop us.
See you wanna battle, see you see you wanna throw though. Let's all go, no solo. See you wanna battle, see you see you wanna throw though.
Your homeboys wanna stop us, I know they wanna stop us.
See you wanna battle, see you see you wanna throw though.
Opuszczamy domówkę i przenosimy się do studia tatuażu Leszka Studzińskiego. Przybył tutaj niecodzienny gość. Do wykonania tatuażu zainspirowała go muzyka, którą uprawia.
Witamy dzisiaj. Dzisiaj będziemy mieli ciekawą osobę w naszym studio, ponieważ odwiedził nas w naszym salonie Ras Sean Moore, znany artysta z Nigerii, który gra muzykę reggae. Niedawno był, koncertował w Woodstock, a dzisiaj zagościł nas w salonie. A co zrobi? Zobaczycie sami.
Leszek, powiedz, powiedz co, co chcesz zrobić właśnie.
Nie, no gitarę będziemy próbować.
Gitarę, ale z kolorami tam się...
Yy, znaczy wiesz co, siwe, siwe białe spróbujemy, żeby tak pod takim kątem powiedzmy, jak chcemy umieścić, nie? Yy, taki, taki kąt, nie? Okej? Dobra, okej.
Bring your booty, girl, bring it come. Bring your booty, bring it right now. Bring your booty, girl, bring it come. Bring your booty, bring it right now. Bring your booty, girl, bring it come. Bring your booty, bring it right now. Bring your booty, girl, bring it come. Bring your booty, bring it right now.
Let me see your hands in the air when you hear this, when you jump off of your chair. Get your freak on, one like you don't care. I'm busting no dance, show them you prepare. Yes, I cross the dance in your new footwear. I make them know you are the best dance around here. Step up on the dance floor when the rocket twins appear. It's about to go off just like a nuclear. Come on.
Bring your booty, girl, bring it come. Bring your booty, bring it right now. Bring your booty, girl, bring it come. Bring your booty, bring it right now. Bring your booty, girl, bring it come. Bring your booty, bring it right now. Bring your booty, girl, bring it come. Bring your booty, bring it right now.
Still I go say we when the smoke it clear. Till I blaze up the place, believe me, I swear. For me peace, for me cues, we alert, we aware. Don't play with the way we are your worst nightmare. So hold the light and spark the flare. And let the people know the party's over here. Half price entry if you're on welfare too. Pound a shot, a one a pound a beer. Come on.
Bring your booty, girl, bring it come. Bring your booty, bring it right now.
This is a finished tattoo. Uh, d- like it? Do you like it?
Yes, I like it very much, and um, I'm impressed to, to have such a tattoo in Poland. Yeah.
Oh, I'm happy uh, you here uh, at uh, our Ars uh, Tattoo Studio, and uh, this is for you, uh, our company T-shirt, and uh, thank you, thank you.
Okay. Wow. Wow. Thank you very much. Yes. And um, it's nice to, to have this tattoo here, and I'm happy to be here. Bless. Yes.
Danke.
<laughs> Yes.
<laughs> Dzięki.
Muzyk bez gitary to jak żołnierz bez karabinu, ale oto nasz egzotyczny gość już się nie musi martwić. Na zakończenie dzisiejszego programu jeszcze kilka zdjęć tatuaży wykonanych przez Leszka Studzińskiego.
Your homeboys wanna stop us, I know they wanna stop us. Your homeboys wanna stop us, I know they wanna stop us. See you wanna battle, see you, see you wanna throw though. Let's so go, no solo. See you wanna battle, see you, see you wanna throw though. Your homeboys wanna stop us, I know they wanna stop us. See you wanna battle, see you, see you wanna throw though. Let's so go, no solo. See you wanna battle, see you, see you wanna throw though. Your homeboys wanna stop us, I know they wanna stop us. See you wanna battle, see you, see you wanna throw though. Your homeboys wanna stop us, I know they wanna stop us. Your homeboys wanna stop us, I know they wanna stop us. See you wanna battle, see you, see you wanna throw though. Let's so go, no solo. See you wanna battle, see you, see you wanna throw though. Your homeboys wanna stop us, I know they wanna stop us. See you wanna battle, see you, see you wanna throw though. Let's so go, no solo. See you wanna battle, see you, see you wanna throw though. Your homeboys wanna stop us, I know they wanna stop us. See you wanna battle, see you, see you wanna throw though.